Siemka, z tej strony ProSouth, to jest kolejny odcinek ze Śródziemia Cień Mordoru. E, jak ostatnio pamiętacie, e, robiliśmy sobie artefakty i Ithildiny w, na wzgórzach Udunu i Czarnej Bramie. E, dzisiaj się zajmiemy Mogiem drugim bliźniakiem, czyli wodzem e, Szczurnika. Szczurnik jest oczywiście jego przybocznym. Tak więc lecimy do tej misji. Od razu. I od razu chciałem powiedzieć o polowaniu. Znaczy, może nie o polowaniu, o wyzwaniu łowieckim bardziej. Że ono będzie podjęte dopiero jak będę miał umiejętność pod tytułem Łowca Graugu. Nie wiem, kiedy ją dostanę, jak ją dostanę, to dostanę, będę po prostu wtedy, dopiero wtedy dalej kontynuować e, swoją ten, e, swoją swoje wyzwania łowieckie, czy jakoś tak to można nazwać.
<laughs> Hey, look, there's no need to freshen the hills today. These birds are feeding plenty well as it is. Oh! You bastards! When I am war chief, these birds will feast on your guts! Yeah! Did you see that? <laughs> uh, could you get me down? Uh, I'm all right. That didn't hurt at all. Yeah, I know what you're thinking, Ranger. This was not my fault. I go to tell the chief that I've killed his bodyguard. He turns around, got the exact same face as the dead maggot I just killed. Regis killed. Twins. What are the odds of...
Just make sure you show up to take the place of the dead war chief.
Uh, but the war chief's not dead.
I'm going to go kill him!
Oh, good plan. Uh, I'll be right behind you.
It works.
A training platform. Well, we'll see how the War Chief soldiers do in the face of a true foe.
Rattle a cage and bring out the beast.
Pokonuję rekrutów berserkerów. Berserków. Okej. Mamy nowych wrogów.
If Ratbag is able to take the War Chief's place, it will only be a matter of time before he leads us to the Black Hand.
I powiem wam, że ja tej misji nie kojarzę.
Ratbag took out Gordon and the Executioner.
Przynajmniej tych przeciwników nie kojarzę.
How was that even possible? Those were powerful Uruks. I don't believe it.
A, okej.
Gordon's death was one thing, but the Executioner as well.
Berserkera.
Or slit my own throat if Ratbag's actually a champion.
Berserkera, berserka.
Ratbag convinced me captains.
Nie wiem w sumie.
Maybe he's a true Uruk after all.
Typie. No i chyba se z tym jednym zawalczymy, co? No bo da się po prostu zgwałcić? Hmm. Okej.
Wait.
Drugi bliźniak dotarł na miejsce. No i zabij Moga.
The pain of my twin shall echo within you.
Dobra, typie. Tak. Wow, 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 typie, typie. Nie za dużo chyba złożyłem. Pomyśl ten berserk. Właśnie. Czekajcie, ja zejdę. No, czy tutaj? Albo? Wow, no nie pykło. Chyba zaczarował mi strzał. Przy okazji.
He appeared out of nowhere!
Kurde, ej, typie. Aha. Gdzie jest berserker? No kurde, ej, dobra, to berserker jest słaby. Zaraz mnie zabije, no! Ale ty jesteś głupi. Gin, śmieciu. Aha, fajnie. No kurde, przeskocz nad nim, idioto. Spokój. Chwila.
No kurde, co ty robisz?
I salute a superior warrior, but you will die in Mordor.
Dobra. Zabij go, no. Już? No. Te berserki są przesrane.
<laughs> Finally, Ratbag is War Chief! <laughs>
Mój pies może mógłby się przytknąć, co?
Ranger, we did it! <laughs>
Nie zwracajcie uwagi na psa, proszę.
Now honor our arrangement.
Oh, don't you worry. War Chief Ratbag will make sure nobody gets in the way of your dirty schemes. But Ratbag can't speak for the other War Chiefs.
I wouldn't worry about them.
Could I borrow your... I need a sharper blade.
No jeszcze uniknę zgrozy. O to w tym chodziło. Czy my wbijemy sobie w końcu umiejętności? Nie? Po co? A, mamy. Albo i nie mamy. Albo mamy jednak. A w końcu nie wiem. Hmm. Wejście barkiem nie. Wyssanie z ukrycia muszę wziąć, żeby to mieć. A przyszpilenie, no to jak już do kogoś celuję, to w głowę, żeby po prostu umarł, tak? Dobra, biorę wyssanie z ukrycia. Później wyssanie w walce. Mam nadzieję, że dobrze robię. <laughs> No to ja gram w tą grę. Więc wolałbym całe życie odzyskiwać.
No ale dobra, jak tam wolicie. Istoty. Wodzowie uruków. I samouczki mi się odblokowały. Znaczy jakiś samouczek. Berserkowie, o właśnie. Czyli chyba tylko ten grad ciosów. Hmm. Okej. Już wiem, jak sobie z nimi radzić, chociaż... Miałem test.
There's something about him that can drive the bravest of Uruk out of battle.
Ale dojechali mnie ładnie. No nie powiem, było blisko.
Gibbering I like the sound of that.
Nie ma mnie tu, typie. Szuka szczęścia. O. Zabiję se tego i dostanę informację.
Freedom!
Give me informations. Lol, on sobie tu wziął już dwóch przybocznych, nie? No dobra, nikt sobie tu nie wziął, nie. I smosz hakownik. Zabić techniką bojową. Czyli mogę na nim wykonać pewnie po prostu egzekucję. I tyle. Mnie tu nie ma, typy. Wiecie co? O właśnie. Nie zauważyłem w ogóle, że idę do tej misji, to sobie ją zrobimy. Czy ktoś tu jest? Nie ma. Dobra. Opór. Ci ludzie nam odmówili wykonania rozkazów swoich orkowych panów. Ocal ich, zanim zostaną straceni. Okej. Zabójczym zaskokiem.
At first I thought them tracks we found was left by...
What? Okej.
Somebody sneaking around?
Kurde, klikam B, a ten se skacze, no Boże. Już. Pasuje. No, ja mam...
I dare that ranger to jump down on me from up high. Keeping my eyes peeled.
Kurde, powiem wam, że to zadanie jest dość łatwe.
Something just moved over there.
Raczej nikt nie widział.
Captain said I had needed to follow an order. What a liar! What was that noise?
Dobra. Ruchawszy. Dobra. Się sobie następny.
I think something just moved. I've spotted the filthy tar! Get him!
Nie wiem, gdzie ja idę w ogóle, nie?
Rats! Must have been rats. Definitely. Back to work.
Dobra. Zadanie zrobić.
You can't just stop working! If you don't work, we might have to.
W ogóle. Detonation order. <laughs> Oni sobie rzucają tutaj mają.
Really here to save us all.
Au!
Don't give up.
No tak, skakuj sobie, kiedy masz to. No ilu przeciwników to ja się jeszcze nie natknąłem, to... W ryj rzucie tym kijem.
Stay alert, just in case.
Co jest, typie?
As if it's been killed!
Tu jest, widzę, tylko jeden typo, lul. Serio? Albo nie? Czekajcie.
After him!
A? Nagle aż tylu się pojawiło, nie no spoko. Spoko. Ja gram na arenie, czy co?
Gin. Przecież mnie pokona, no. Kurde, z tymi berserkami to jest przesrane. Nie wiem, skąd oni ten. Ja nie mogę, no. Nie, ja stąd wiecie. Jak tutaj nikogo nie było. Ta gra jest taka fair, że normalnie... Nie wiem co, jak mój koleś
I asked them food if they wanted some grog. Not enough grog for us. Why'd you do that?
Patrzcie, ile ich tam było.
The courage of I can see that liver out.
Zaraz was wrócę.
Gonna be murdered one big arm.
<coughs> Jestem już z powrotem.
Better not be true. I ain't sharing my food with nobody.
Czekajcie, ściszę troszeczkę grę, właśnie. Ja kliknę opcję i sobie ściszę dźwięk, bo...
My hands are sweating. Why don't he just show himself?
Dobra. Tak będzie dobrze, mam nadzieję. Czekajcie. O, troszeczkę podgłoszę. Powinno być ok. I słuchajcie, ja musiałem zaczynać yy, od nowa, ponieważ jakiś idiota yy, sobie po prostu wbił yy, w tryb online, na którym ja byłem. No i... no. O, widzicie?
I don't want to hear no again!
Przetnij więzy. Spieprzamy stąd jak najszybciej. Potrzebne elfie strzały. Nie no, spoko.
Close to death.
Dobra, walcie się. W ryj se tym rzućcie, ludzie. Kto mnie niby stąd widzi? Dobra, wiecie co? Dobra, walcie sobie w te trąby ile trzeba. Ja mam was w piździe. Dobra, ale ja chcę strzały, ok. Dobra. Aha, dobra. Czyli muszę zapier...
To jest specjalnie zrobione. Dobra, patrzcie. Mi się tak podoba ten mroczny cios, że ja już go mogę sobie tak szybko teleportować gdzieś, nie? No i mamy.
I just couldn't do it. I couldn't dig another latrine for those filthy creatures. Thank you.
Nie ma za co. Nie, tu nie ma. Jezu, ile typów jest w ogóle, nie?
Escaping slave! Scream for me!
To może przez ten Ithildin? Ej, czekajcie, ja w ogóle mam jakąś misję zablokowaną. Czemu? Mroczny pomnik. Zlikwiduj więcej wodzów. Ale wiecie co? Ja właśnie przechodzę obok tylu niewolników i nie mam tej głupiej piąstki. No to co sobie robimy? Znaczy, co ze sobą robimy jednak. Dobra. Zrobimy tą legendę. I chyba tak to sobie będziemy robić właśnie. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Stop the slave!
Kurde, czemu nie mam właśnie żadnej tej szkoły przetrwania? Szkoda. Naprawdę szkoda. Bo chciałbym sobie tak po prostu pochodzić i poszukać zwykłe zioła, nie? Sicie! Dobra. Coś tam zaatakowali znienacka. Bla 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 bla. Zabij... O Jezu. Dobra. Muszę mieć właśnie dużo ten... skupienia, jak i zapasu strzał. Dobra. Tylko nie wiem właśnie, jak skupienie odzyskiwać. Przez zioła chyba nie. Kurde, poprowadziłbym po prostu mroczny cios. To chyba mi po prostu nie pyknie, nie? Ała! Ała! Typy, zostawcie mnie. Leave me alone. No leave me alone! Dobra, dziesięć uroków strzałami w głowę. Ja bym w sumie zastosował taktykę taką, Nie, nie dostał w głowę, ale odzyskałem skupienie. I mi się wydaje, że tylko ci strzelcy zostali. Więc to już na spokojności. Zastosowałbym też mroczny cios. A idź. Dobra, dostał w pysk. Kolejny. Dobra, tyle. Askar. Narvi stworzył mnie dla Kowala Pierścieni za jego lojalną przyjaźń. Oho. Legenda twojego łuku jest w połowie spisana. Już... Serio? Zrobiłem już pięć misji łuku? Lol. <coughs> Właśnie. Cztery sztyletu, pięć tego, najmniej mam miecza. Mm. No to będzie problem. Atrybuty życia. Idzie mi życie. Nic więcej. <laughs> Nic więcej. I większe skupienie by się przydało. I mam to więcej życia. No i co? To było dość szybkie w sumie. Ale patrzcie, tu mam tylko dwa miecze. Tak to mam jeden sztylet. Mi się wydaje, że to będzie na ten. Tak, i to będzie podzielone, że tutaj jest pięć legend łuku, miecza i sztyletu. Ja już pięć misji łuku zrobiłem. Tutaj jeszcze zrobię ten pokaz siły ze sztyletu. To na arenie dopiero jak będę dość przykoksany. Bezimienne istoty to też, jak będę przykoksany. A to ponad wszystko chyba nie robiłem. Właśnie, wyssanie w walce. To postaram się to zrobić jak najszybciej. I wydaje mi się, że być może w następnym odcinku zrobimy sobie wodza jakiegoś randomowego. Ym, I zrobimy sobie do tego właśnie legendę sztyletu. Albo misję z zakładnikami. Się jeszcze zobaczę.
Getting sick of Udûn. There's never any grog about.
Tak więc co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał.
Keep hearing we're getting deployed somewhere else, but we're still stuck here.
Zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z Śródziemie Cień Mordoru.
You should thank me for